Elo, elo, z tej strony Jędras, elo, witam was.
W kolejnym vlogmasie.
Już nie chce mi się gadać liczby, tak szczerze. No, więc was zapraszam do oglądania. Oczywiście łapeczka, subik i komentarzyk, jak oczywiście komentarzyki będą włączone. No to już lecimy z tym vlogmasem. Mordeczki, będę już szczery na maksa. Już trochę tych vlogmasów mi się nie chce nagrywać i <laughs> nagrywanie codziennie już, już, już jest, no, no, nie umiem się wysłowić jak zawsze. Yy, no, co ja chciałem znowu powiedzieć? Mi, ja coś zawsze mam na końcu tego języka, yy, że nagrywanie codziennie już jest trochę nudne tego samego i już czekam na ten dwudziesty czwarty vlogmas i będzie przerwa kilkudniowa i znowu wracam oczywiście na YouTube'a, taki mam plan i ogólnie myślę, że te vlogmasy wam się nadal podobają i wam się jakoś nie nudzą, bo ja zawsze zanudzam, taka jest prawda. Mi się tak wydaje, że ja zawsze zanudzam, nie wiem jak wy, ale ogólnie tak mi się wydaje, więc no. I mordeczki, teraz sobie otworzymy czekoladkę, no to już lecimy. Mordeczki, my już otwieramy kalendarz adwentowy, to jest pięknie rozwalone, no to już otwieramy. Wiem, światło trochę słabe, znowu psuję ten kalendarz. I mamy takiego oto konika. No jest git. I jeszcze nam zostało tyle dni i już mamy koniec tej serii prawie. Mordeczki też tak jakoś dwie minuty temu byłem w sklepie i sobie kupiłem chipsy, bo mam smaka. To są moje ulubione chipsy z Lay's. Jeszcze tam lubię kilka smaków. Więc no i jeszcze sobie wejdę na YouTube'a i coś sobie pewnie poprzeglądam. Mordeczki, nie wiem, czy też tak macie, że lubicie coś jeść i coś oglądać, bo dla mnie to jest takie mega fajne. Coś jesz i coś jeszcze oglądasz. To jest takie, no spoko uczucie, powiedzmy. No fajnie coś się je, jak coś się ogląda. Nie wiem, jak to <laughs> powiedzieć, iks de. No więc napiszcie, jak <laughs> może komentarzyki będą łączone, czy lubicie takie coś, bo ja lubię tak szczerze. Mordeczki, ja teraz sobie będę YouTube'a oglądał i sobie będę jadł chipsy. No to się widzimy za dwadzieścia minut max.
Mordeczki, jeszcze mam dla was takie ma małe info po vlogmasach, może wla wlatują może jakieś nuty na mój kanał, planuję wypuścić dwie albo trzy, coś w tym stylu, bo też lubię muzykę i też chcę, no, coś zrobić, bo fi nagrywanie filmów też lubię i, i lubię też robienie muzyki. Nie wiem, jak to nazwać, takie małe info, że planuję max tak wypuścić dwie nuty, dam radę. No to elo. Mordeczki, ja już będę kończył tego vlogmasa, jak zawsze zostawcie la lajka, subika i może ten komentarzyk, jak będą komentarze włączone, no to elo, widzimy się jutro.